Luka, Luka. Banana.
Luka, Luka.
I ja wybieram cmentarz śmieci.
Banana. Ej, właśnie, Krystian.
Śmieci?
Tak.
Tak masz przetłumaczone?
Co?
Cmentarz śmieci?
Tak. <laughs> A co? A wy jak macie?
Cmentarz śmieci.
Ja mam po angielsku, ja nie wiem.
No wy co macie? Ona znowu zamknęła to.
A to nie miał być cmentarz śmierci przypadkiem?
No miałam śmieci napisane.
Jezus. Cmentarz śmieci.
Ty no miałam śmieci napisane.
O, ja nie jestem.
Ja też nie jestem.
Ja też nie. Czekaj, czym tu się kontrolem? Jezu, znowu mi palec nie sięga.
Tu, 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 tu.
Czekaj.
Tu, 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 tu.
A ja mam już ciasto.
A ja mam jakiegoś banana.
A wiesz co, Ola? A Sandra ma dobry internet.
A ja wiem, że Sandra ma dobry internet.
O kurde.
Inaczej, Sandra ma lepszy internet.
O nie, banana tu jest. Gdzie jest banana? Gdzie jest banana? Dobra. Y...
Banuna?
Banana.
Banana.
Nie no, mówi mi, że jest, ale mam nie, białe oczko. Kurde, nie wiem, boję się wyjść.
O Jezus, to jest ten do kliku kliku.
E, Krystian, bo gdzieś obok nas jest banan i ja się boję.
Boję się stąd wyjść.
Nieprawda, mnie tam nie ma już.
Boję się stąd wyjść.
A, uciekłeś!
Ja w ogóle nie wiem, gdzie wy jesteście, bo się rozdzieliliśmy.
Krystian mnie zostawił z bananem.
<laughs> Oczywiście, że tak. Po co miałbym do ciebie iść?
Ja nic nie robię, ja szukam was. Ej, co to jest? To jest jakaś pomarańcza, która gryzie chyba. Uuu.
Ja siedzę... To wygląda bardziej jak cytryna, wiesz, bo jest żółte.
Jesteś tutaj?
Ja siedzę w y, szafce schowana.
Widzisz mnie?
Ło, zrobiliśmy, zrobiliśmy zagadkę!
Widzisz mnie?
Ło, wo, wo, wo.
Nie widzę cię, Sandra.
Ja nic nie zrobiłam.
Gdzie jest ta cytryna? O! Ona A F K stoi!
Siema.
Dobra.
Czy to coś jeszcze zrobione? To jest zrobione już? Nie wiem.
Tak, to jest kliknięte, musisz tam klikać. A co to jest to?
Ej, bo ja nie wiem, gdzie ciasto.
Co to jest to przy drzwiach? Takie dziwne oko.
A ja żadnego ciasta nie widzę.
E, banan z okiem?
No.
Banan z okiem.
No to pokazuję ci, gdzie banan jest.
Dobra, robię kolejną zagadkę.
Ja na razie nie widzę ani was, ani banana, ani zagadki, ani ciasta,
Zrobiłem.
Siema, Sandra.
ani nic. Cześć.
Siema. Gdzie jest
O,
Siema.
banan?
wszyscy. No banan stoi tam, patrz.
No a to nie jest tu banan?
O, widzisz, widzisz, jest
A
Tam jest
podświetlony teraz.
to jest jego
O.
banana.
skin?
No, tak.
To jest banana, tylko się coś...
A może on tak gra specjalnie, że na sam koniec się odpali?
<laughs> Może.
Kurde, przestań.
Ej, no istnieje taka szansa.
E, ogólnie chyba brakuje nam jednego kawałka ciasta, czy nie?
He? A, to to nie jest ciasto.
Ogólnie nie wiem, ale zbieram coiny. O, wi-
W kuchni było na stole, ale no.
w kuchni.
Ale co?
O, rusza się, rusza się, rusza się, banan.
O nie.
Nie widzę, nie widzę banana.
O nie. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem?
<laughs> Sandra się zgubiła.
W sensie ba bananiarz rusza się tylko na spawnie, tak jakby tego.
Gdzie ja jestem?
Tak jakby...
Może on nie chce?
O, tu jest też zagadka.
Po podłożył banana pod drzwi, ale on chyba nie wie, że z tyłu jest drugie wyjście.
A, no to może nie wiem. <laughs>
Ale dziwne, bo ma skina customowego, więc powinien wiedzieć takie rzeczy.
O nie, ja mam czerwone oko, ja mam czerwone oko. Ale to czy to...
To znaczy, że jest blisko, to znaczy, że jest blisko.
Wiem, że jest blisko, tylko zależy, czy się rusza, czy nie.
On cały czas jest tam w kuchni.
Ej, ogólnie, czy tylko ja mam ten problem w tej grze, że jak ja chodzę, to mam tak jakby bardzo mało klatek?
Ej.
Tak, tak, tak. Ja też mam na tej mapie bardzo mało klatek.
Ja ogólnie w tej grze mam mało klatek.
A mi tą cytrynę tam podświetliło.
No bo ktoś podniósł banana, żeby ci podświetliło.
<laughs>
O, tego weź, Ola, weź tarczę.
Weź tarczę?
Wzięłam tarczę, ale...
Tak.
Co?
Ale ja nie wiem co... No bo teraz, Krystian, takie banany leżą na ziemi, one różne rzeczy ci dają. Taki z oczkami biały, pokazuje ci, gdzie jest banan.
Albo niebieski.
Taki niebieski, daje ci tarczę.
<laughs> Tak?
I jeszcze jakiś był. Tak. Chyba był jeszcze czerwony, że ciebie banan widzi, czy coś takiego.
Aha, no dobra.
Nie pamiętam.
E, no chyba teraz mnie widzi banan.
Ło, wszyscy uciekniemy!
Ciup, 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 ciup. <laughs>
Uuu!
Słaby banan.
Uciekłem!
Bardzo dużo zrobiłam, zebrałam trzy monety i jednego banana.
Gratulacje!
Mmm.
Wow.
Dobra, teraz, teraz skupienie, teraz dam radę, teraz kawałek
Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
ciastka zbiorę, dobra?
Kawałek ciastka?
Tak.
Krystian, patrz jaki fajny.
Cześć, gdzie ty jesteś? A tu.
Tam jest konewka, czekaj.
Co to jest? Że co, że szafka?
No.
Ale Ola ma ciacho, a Krystian fasolkę po bretońsku lubi.
Możesz kupić przepustkę z szafką?
Krystian pierdzi dużo, dlatego mają.
Ej, e, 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 e.
Dlatego tak lata po całej mapie. <laughs>
Krystian leci za tobą!
Ty.
Czuję, gdzie jesteś.
E, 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 e. No, niemiłe to było, muszę przyznać.
O, nie jestem pierwsza już na tablicy tutaj. O nie.
Dobra, teraz chcę, teraz chcę, teraz chcę
A czemu miałabyś być pierwsza?
Nie, faktycznie...
bananowy pop.
Faktycznie jest napisane garbage, Krystian, wiesz?
A widzisz?
Miała rację.
A, a, widzisz?
S K P dalej? Dobra, S K P robimy.
S K P!
S K P, ja nie chcę podwójnych. Ja nie chcę podwójnych.
Ja mam, y, ja mam y, y, rangę Unripe dwa.
Nripę?
A gdzie się to sprawdza?
Na dole masz.
A, ja mam Unripe trzy.
Ej, a później, później weźmy ten infekcjon.
O kurde.
Cokolwiek to znaczy. Znaczy, wiem, co to znaczy, ale po co to jest?
O nie.
El Infection?
<gasps> Czemu jestem czerwona? Gdzie wy jesteście? Wy już siąknąć?
El, El Infection.
Ja nie mogę. Wy to jesteście szybcy.
Um, ja jestem bardzo szybka.
Wszyscy są tu szybcy, nie możesz stać w miejscu.
Ja jestem bardzo, bardzo szybka.
Musisz się szybko poruszać, biegać.
E, e, ale jestem skonfistowana, bo ja nie znam mapy.
Y, coś.
O, tu jest czerwony banan.
Jaka?
Tu jest czerwony banan.
A myślisz, że ja znam mapę?
Tak. Gdzie jest banan? On tam gdzieś jest.
O, przy mnie.
To nie, to ja stąd idę.
O nie! <laughs> O nie! Nie! Widział mnie, no co za
<laughs>
To ja, Krystian!
gnom!
Ja jestem bananem!
A to ty, najgorszy gnom, nie idę. Z gościu mnie sprzedał!
<laughs>
Sprzeda? O nie!
Sprzedał mnie, bo, bo on tam...
O nie, on mnie chyba widzi.
O, przylazł tam do mnie.
O dobra, mam tarczę, mam tarczę, mam tarczę.
Dobra. Dobra, gościu, chodź, chodź, chodź.
E?
Zjem cię, zjem cię, zjem cię, zjem cię, zjem cię.
O nie, ja jestem gdzieś blisko jego.
Ojoj.
Eee, zjem go! Dobrze! Gonię go cały czas, gonię go cały czas. Dam radę, dam radę.
Ola goni banunę?
Czemu ci ludzie łażą za mną?
Bo oni wiedzą.
Ta, oni wiedzą, co inni nie wiedzą.
Ej, Sonika.
Okej, okej.
He. Ja was próbuję znaleźć.
Idź stąd.
<laughs>
Ola, jaka... O! Banan. Czy to jest korniszon? Nie!
Okay.
Niezły korniszon.
Cześć, Krystian. O nie. No wejdź tu do szafki. Dobra.
Czy ty, droga osobo, będziesz siedziała?
Ta, no mówi na głos jeszcze, gdzie siedzisz ty.
Słuchajcie, jakaś dziewczyna się, siedziała w kącie, weszła przede mną do szafki, myślała, że jej nie zobaczę.
Krystian, nie zostawiaj mnie!
Zobaczyłaś ją? O Jezus.
Zobacz, o...
O! Nie, ugryzł mnie znowu.
O, cześć Sandra!
O nie, on mnie znowu ugryzł. O nie.
<laughs> Gdzie ta baba jest?
A to... Ola jest bananem?
Ja po tą babę!
Ola jest
Sa-
No ja
ogórkiem?
ona jest bananem, no.
jestem bananem!
Ola! Ola, mogłabyś mi dać szansę, mogłabyś mi dać za zrobić yy, zagadkę?
O! O!
No co ja? A, dobra, ta gra jest głupia.
A, wie, wiesz, że ty...
Ola! Ola!
O! Ale ciebie nie było nawet u mnie tutaj!
No, no, no to skąd się wzięłam?
Tararara.
No nie wiem, ty mi się pojawiłaś nagle w buzi, ja ciebie nie widziałam w ogóle tutaj.
A, pojawiłaś mi się.
Nagle ci się w buzi pojawiłam, przepraszam.
I teraz nie wiem, czy to mój internet tak zamula, czy twój?
Aż kichnąłem ze śmiechu.
Mój na pewno nie, ja mam nowy.
Nie, Krystian, słuchaj, ja biegłam pustym korytarzem i nagle znikąd mi się pojawia dosłownie przed nosem Sandra, nie?
Jasne. Sama ci wskoczyłam
O!
Mhm, tak samo jak ja się zawsze pojawiam no, przed nosem u ciebie.
do dzioba.
No.
Sama ci wskoczyłam, Ola.
Dlaczego ci ludzie idą tam, gdzie ja jestem? I oczywiście mnie zjadła, no, no, no.
Korniszonie, Ola.
No ale ja tego nie zrobiłam specjalnie!
So... Wiem, jak się czujesz, słonika.
Ja jakbym była korniszonem, to bym nie łapała was, no ale dobra.
Zostałem oszukany.
Ola jest jaka jest. Pff.
Słuchajcie, ja naprawdę próbowałam was omijać.
No, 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 właśnie.
Wiecie, jaki jest problem taki, że wy mi
Ta.
Dlatego dwa razy pod rząd mnie ugryzłaś.
wchodzicie dosłownie przed...
To nie, ty, ty, ty biegniesz za...
No ale Sandra, ty mi się pojawiłaś.
Nie, nie, Ola, różnica jest taka, ty biegniesz za kimś, kogo gonisz, po czym widzisz nas i biegniesz na nas.
Nie, nie, nie.
<laughs> Tak, o.
To jest taka kwestia. To jest właśnie taka kwestia.
Gdzie ta dziewczyna uciekła?
W ogóle dziękuję, Ola, doceniam, że mnie nie poinformowałaś, że jesteś bananem, nie?
A skąd mamy wiedzieć? Nie ma nas tam.
No przecież mówiłam, że jestem! Głucha jesteś!
Nie mówiłaś!
Będzie, będzie na nagraniu, zobaczysz. Mówiłam ci.
Dobrze, dobrze, ze mną jest taki problem, że ja ci już to kiedyś mówiłam, że ja
Uuuu.
Jesteś głucha, wiem.
potem przy edycji się dowiaduję, że wy o czymś gadaliście, a ja podczas nagrywek tego nie słyszę.
I nie słucha. No bo ty musisz uszy umyć.
No i to nie jest moja wina, Sandra.
Ale mam duże uszy!
No ale głuche.
Uszy masz duże, ale nic nie słyszysz.
Pomóż mi umyć uszy.
Głuche uszy.
Pomóż mi umyć uszy.
Ja nie będę myła twoich uszu, fuj.
Nie, sama se umyj uszy.
Jesteś niemiły.
No gdzie są ludzie?
U, uszy, uszy.
Zabiłaś już wszystkich!
Nie ma ludziów.
Nie zabiłam wszystkich, jeszcze cztery osoby.
Jeden, jeden gościu chował się za szafką, bo zbiłaś go do jednego zdrowia.
Wszyscy już na spawnie są.
Za szafką czy w szafce?
O, za.
Czemu my podejrzeć w ogóle nie możemy?
Hmm. Możesz. Takie oczko musisz kliknąć. O, ktoś jest.
Oczko. Nie mam oczka. O, mam oczko.
No.
Jeden jest w jakimś koszu na śmieci. W kuchni chyba. To jest kuchnia?
Koszu na śmieci w kuchni.
Koszu na śmieci.
O, jest, jest, jest! Jest! Jest!
O, widzę go! Dobra.
Ale sprzedajesz, Sandra, ale sprzedajesz innych tutaj.
O, wywalił się!
Oj, oj, oj.
Wywalił się, Ola! Szybko! Wywalił się!
Biegnę! Niam, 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 niam.
<laughs> Niam, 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 niam. Ola korniszon.
Niam, niam, niam.
O, próbuję pod łóżko wejść. Czekaj. O, idzie z drugiej strony! Wyszedł! Wyszedł, Ola! <laughs>
A, Goni! Chodź tu, chodź tu, chodź.
Goń!
Chodź tu!
O!
Czy tu nie było kolejnej osoby?
Ostatnie serduszko mu zostało.
Nie.
O nie, on ma drzwi otwarte.
Dobra.
O nie, on ma drzwi otwarte.
O, ludzie uciekają. Wszyscy siedzieli, wszyscy siedzieli w szafkach.
O, jeszcze trzy osoby zostały chyba.
O nie, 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 nie!
O, jest! Jest! Blondyna!
Dobrze!
<laughs> Blondyna, odradzasz się jeszcze? Nie, już nie może, o nie. <laughs> To...
Nie, nie można. Ostatnia osoba mi została, ale ona chyba da radę uciec. Da radę uciec. No nie, no nie!
No, no, no. Blondie, Blondie uciekła z rozkraczonym bananem.
Nie! Nie!
Gratulacje, Ola, jak ja będę bananem, to ja nikogo nie złapię. Z moim refleksem.
Ale ładna jestem.
A skromna.
Dziękuję.
Skromna, pierwsza klasa.
Dziękuję, dziękuję. Myślę, że było super.
Krystian, żyjesz? <laughs> Myślę, że...
On umarł, ja go zabiłam, bo on jest na mnie zły, że ja go zjadłam bananem.
Krystian, umarnąłeś?
Mówię ci. Myślę, że tak. To jest, to jest dobry moment, Sandra, żeby opowiedzieć jakąś straszną historię przed ogniskiem.
Krystian, nie bądź zły, to jest tylko gra. Nie znam strasznych historii. Masz trzy sekundy na historię, Ola!
A! A! Nie znam! Nie znam historii!
<laughs> Dobra.
Dobra, szybko musimy mapę wybrać.
Y ja chcę złowieszczy supermarket.
Eee... A które to jest? A tu.
Drugie!
Dobra, dobra. <laughs> Bo ty mi...
Supermarket to jest chyba supermarket po angielsku. Dobra, ja chcę infekcjon.
Bo...
Weźmy infekcjon. Weźmy infekcjon.
A, a, już wzięłam, kliknęłam.
A!
Ale jest dwa na cztery.
Krystian, infekcjon!
A nie damy rady, Sandra. Wszyscy, wszyscy chcą S C P.
Krystian, Krystian.
W sensie w Mima bawi, to dlatego.
Bo wszyscy się boją, a ja bym chciała infekcjon zobaczyć, co to jest.
Ale słuchaj, plus jest taki, że ja nie będę bananem.
O, biorę!
Wiesz, wiesz, wiesz?
Ja bym, ja bym z jednej strony chciała być, a z drugiej strony nie chciałabym być bananem.
Chciałabyś być, fajnie jest być bananem.
Ale ja bym nikogo nie złapała.
Lubisz banany?
Lubię ciasto bananowe.
A jakie lubisz banany?
Takie żółte.
Ja lubię zielone.
O nie, o nie, chyba umrę. A!
Nie umieraj!
To by było szybkie. O Boże, nie, on tu gdzieś jest.
No przestań! Masz zakaz umierania.
On tu gdzieś jest. O Boże, on tu gdzieś jest.
O, ja mam ciasto. O, widzę banana, widzę banana, ktoś go zaznaczył.
<laughs> To ja jestem w, obok w pomieszczeniu.
Już nie widzę.
Już mam biały?
Klik, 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 klik.
Nie, no jeszcze mam czerwony. No idź stąd, bananie, no!
Okej, kliknęłam. Dobra, dobra.
No gdzie on jest? Dobra, idę stąd. Nie wiem gdzie, ale idę.
O, widzę go, widzę go, widzę go. Pokazałam go, pokazałam go.
A ja nie, a ja nie. To to jest ten supermarket, to ja nie lubię tej mapy.
Okej, okej. Okej, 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 okej.
Ola? A Krystian żyje? Krystian coś się odezwie?
Tak.
Krystian, jesteś tam?
Ja, ja nie wiem, czy go banan nie zjadł już, wiesz?
No przestań.
On się w podchody z nami bawi, mówię ci.
Mogę dwa kawałki ciasta wziąć? Fajnie, mam ciasto, ale nie wiem gdzie odnieść, nie pamiętam już.
On coś kombinuje, on coś kombinuje.
Yy...
O, cześć, Sandra!
Ola, tam leży drugi ka- Aha, też masz ciasto. Gdzie się odnosi ciasto?
Chodź. Tu ciasto, tu, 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 tu.
Eee, dwa razy dostałem, jestem na hita.
O nie. O nie. A! O nie.
No, ty, ty możesz przejść, ja nie mogę, ja siedzę.
A! Nie wiem! Co? A ty siedzisz.
O Boże.
O, cześć, Ola. <laughs>
O Boże.
Ginę.
Nie gin! Tu Sandra.
Zostałem zginięty.
Zostałem
O!
Zostałem sfokusowany, jak to, jak to się nazywa.
zginięty.
Było, było nie kampić na spawnie.
Eee, ja stałem tu.
Tutaj jeszcze gdzieś było ciasto.
Ja wiem, że ty stałeś, ja widziałam.
Tutaj gdzieś było
No.
O, mam ciasto.
ciasto jeszcze.
Halo, co to za bananowy telefon? Halo, halo?
Jaki bananowy telefon?
Halo, halo.
Bananowy telefon na spawnie. Nie widziałaś?
Co to, zna... <laughs> Co to znaczy bananowy telefon?
O nie. O nie.
No bananowy telefon.
Banan? No właśnie, banan.
O mój... No jak mnie ugryzł przez ścianę? To jest oszukaństwo jakieś.
O nie?
No jakoś.
No Boże! Nie wierzę.
Aaaa! Aaaa!
Podoba mi się, jak Sandra krzyczy i jej mikrofon wycisza.
Może to i lepiej.
<laughs> I, i brzmi, jakby czkawkę miała.
Zgubiłam się! Ola, zgubiłam się. Gdzie jest ten? Gdzie jest ciasto znowu?
Nie wiem.
Ja widzę, jak słonika się kręci w kółko.
O mój Boże, goni mnie banan.
Bo słonika szuka ciasta.
Goni mnie banan, goni mnie banan.
Nioch, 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 szukaj ciasta.
Yy.
Dobra. No jak on mnie gryzie przez ścianę?
Sonika tu nie ma banana.
No ale ja nie wiem, no boję się. Krystian, gdzie ty jesteś, Krystian?
No, widzę cię z kamery obserwatora.
Ale pro, ale prowadź mnie na...
<laughs>
Ale skąd ja mam wiedzieć? Przecież ja tu nawet nie zdążyłem prawie się przejść, zostałem zjedzony na spawnie. A ty mi mówisz, żebym ci mówił, gdzie jest.
No to moja wina?
Jak ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja nie wiem, co to za mapa, ja nie wiem, jak to się...
Ja, ja też nie... Ej, Ola mnie jakoś po krótszej drodze prowadziła. Gdzie ja jestem?
Ale ty nie, ty nie chodzisz, ty, ty chodzisz, zbierasz monety zamiast od, odkładać rzeczy, no.
No bo szukam tego banana.
Ty jesteś w sklepie.
Ola. O nie, o.
Co?
O, banan, właśnie znalazłaś banana.
No i fajnie, no i fajnie, no i fajnie, no i fajnie, fajnie, fajnie jest, fajnie jest. Sympatycznie jest.
I dziabnął cię, miam, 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 miam.
Niam, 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 niam. Chowam się.
<laughs> Szafka. <laughs> Taktyczna szafka.
Ja też siedzę w szafce, nie chciałam wam mówić.
O nie. Gdzie jest to ciasto?
<laughs>
To niezła taktyczna szafka.
O nie. O nie.
No ale on cały czas gdzieś przy mnie jest, ja nie mogę w ogóle wyjść z tej szafki.
No przy mnie też.
O dobra, teraz mam białe w miarę.
Ja nie mam.
Cały czas przy mnie jest.
O dobra, chyba teraz. Ola, ja nie wiem, gdzie ja mam iść.
Ja też nie wiem, gdzie masz iść.
No Ola, ja... Nie wiem.
Musisz iść gdzieś.
Tu Ola wychodziła?
Ła, banan!
Gdzie Ola wychodziła?
Łabanan!
Dobra, ja biorę tarczę. tarczę.
O kurde, dobra, słuchajcie, nie żyję.
Nie!
O, widzimy cię właśnie. Niam, niam,
Nie!
O.
niam, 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 niam.
<laughs>
Słonika cię właśnie widziała, jak cię zjadało.
Nie! Nie! Nie!
Jakoś nie bardzo się przejęła. Nie, nie.
Nie! <laughs>
Ona tylko powtarza jedno słowo.
Ja się boję, co? Ola umarła?
Tak!
Aha.
O Boże, Sandra, ale ty
O, przykro mi, Ola.
Ona ma jakieś opóźnienie mózgowo-zapłonowe.
zamulasz, nie?
Bo ja szukam tej, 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 tej głupiej, tej głupiej, tego banana, tego ciasta.
Tak.
Nie wiem, gdzie to jest.
No tu gdzie bana. Stój, stój, Sandra, biegniesz na niego!
Na lewo.
No nie, on jest tam.
Na, le na lewo jest ciasto.
Na lewo masz ciasto.
Ale masz jedno zdrowie, jak cię banan ugryzie, to jest po tobie,
Ciasto! Ciasto!
Wow,
Sandra.
Ciasto!
skończyłaś!
No i co? I teraz co?
Uuu!
Siedź w tej szafce tutaj.
A!
O Boże.
Do szafki, szybko, szybko! O nie, no i...
Jezu, ja nie mogę!
Nie, nie zje mnie! Nie zje mnie! On nie wie, gdzie ja tu jestem. Ja jestem ninja. On nie wie.
No...
No nie wiem.
On nie wie. On nie wie.
Jeszcze nie wie.
On nie wie.
Jedna osoba w ogóle nic nie robi, tylko chowa się za beczką przy wyjściu.
Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście?
Ogólnie, Sandra, tutaj z boku będziesz miała wyjście.
Aha. Jest, jest tylko Sandra i ta
Aha.
Po prawej.
jedna dziewczyna, która się chowa za szafką, za tym, za beczką.
To ja tu poczekam tą minutę, nie?
Już zaraz, już zaraz, już zaraz. Nie, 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 już, już będziesz.
Uciekaj.
No, uciekaj, uciekaj. Biegnij, biegnij.
Lewo.
Tu, Sandra, gdzie ty
Gdzie ty idzie?
Gdzie?
O, bo, o
biegniesz?
Gdzie? Gdzie?
nie, nie,
Tu?
O Boże, Sandra jest
nie.
Tu?
ślepa. Sandra jest ślepa.
Tu?
Nie żyjesz już, Sandra, masz czerwonego banana.
No.
No, brawo. <laughs>
A tamta, a tamta uciekła, bo siedziała przy beczce.
Tak.
Zaraz przy wyjściu.
Jezus.
Ale z ciebie Bambik.
Bo ja dopiero drugi raz w to gram.
Ale z ciebie banan.
Ja w to gram dopiero drugi raz. Ja się rozkręcić muszę. Ja nie mam takiego
A faktycznie
<laughs>
pro...
bananowy telefon.
Ja, ja nie jestem pro gamer w banany jak wy.
Progejma! Progejma.
Ale ja też nie jestem, przecież ja umarłam przed tobą.
Ale wy swego czasu cały czas graliście w banany, a ja drugi raz.
Chwilę. Cześć, Sonika.
To niesprawiedliwe.
Nie, my po prostu gramy od dziecka w gry.
To niesprawiedliwe.
<laughs>
No właśnie.
Ej, chcę kupić jakiegoś skina.
To kup.
Ale nie wiem jakiego.
Sonika.
Trzy kroki przed wyjściem zmarnęłam.
Sonika.
Co tam?
Sonika.
Co tam?
Jakbyś pobiegła od razu, to może byś nie zmarnęła, a ty pobiegłaś prosto. Gdzie gramy?
Ale ja nie wiedziałam, gdzie jest.
Musamet Center.
Ja chcę Cavendish Castle.
Które? A, to, a tego nie masz przetłumaczonego?
Cavendish.
Infection.
Infection! Infection! A co to jest infection?
No, jak, jak będziesz bananem i jedną osobę gryziesz, to są dwa banany.
O kurde! To ja nie chcę tego.
No sama to chciałaś.
To ja nie chcę tego.
No,
No ale no już za
<laughs>
chciałaś.
późno.
No to bo trzeba mi szybciej wytłumaczyć, o co chodzi.
Już.
Dobra, to ja chcę być bananem.
Banana eats.
Dobra, to ja chcę być bananem. Jestem bananem? Nie jestem bananem. Oczywiście, że nie jestem. Czemu? Po co ja kurde?
Ja też nie jestem ba bana
Ale
Ale ładna jest ta
badburbum.
fajna palma bananowa.
mapa. Bardzo ładna jest ta mapa.
Banan falma.
Bardzo mi się podoba.
Banan palma.
Banan palma.
Y czemu, czemu ja nie mogę...
Siema.
Panalma.
Siema, kwoneko.
Ej? Ja nie mogę klikać zagadki, a nie, bo to jest jakieś zamrożone czy coś?
Bum.
Teraz dopiero.
Aha.
Teraz dopiero.
No, Koneko, nie zasłaniaj tym wielkim łbem!
No to fajnie.
Haha, ja kliknęłam, to ja.
Klikaliśmy razem, tylko ty mi zasłaniałaś, musiałem w kółko przestawiać.
O, ogólnie znalazłam ten, zagadkę na kod, ale... O, kodu
O nie?
O, są już dwa banany, no
nie znam.
No to fajnie.
i...
Ej, my mamy tu jedno życie tylko. No ja jestem trupem. No ja jestem trupem, nie?
<laughs>
A nie, jestem bananem. <laughs>
Okej, okej.
Jestem bananem. Idę po was. Ale mi się bąbelki ulatniają, nic nie widzę.
Krystian. Krystian, gościu, słuchaj, ja stąd nie wychodzę, nie?
Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
O kurde.
O kurde, o kurde.
Aha, bo się nie możemy schylać. No ta. Jezu, ile tych bąbelków, ja nic nie widzę, muszę się oddalić. Idę za szefem bananów.
Eee.
Idę tu.
Za szefem bananów.
Bananowy szef?
Idę tu. Nie, tutaj nie. Idę za bananowym szefem. Jestem bananem. Gdzie wy jesteście?
O Boże, ile bananów tam jest!
Czy ktoś z was jest jeszcze bananem?
No. O nie.
Ja nie.
O nie, ktoś idzie w moim kierunku.
A ja tutaj pilnuję yy, ciasta, jakby co. E?
O mój Boże, o mój Boże, słuchajcie.
Halo? Ej, no ja tu nie widzę żadnych ludziów. Gdzie wy wszyscy jesteście?
Ja się boję. <laughs>
<laughs> Ja się boję.
Banan!
<laughs>
O nie.
Ja wchodzę do szafków. Yy, Krystian, pokaż się.
Nie mogę.
Krystian, pokaż się.
Nie mogę.
No pokaż.
Nie.
No pokaż, nie bądź taki.
Jestem ostatnią z dwóch żyjących osób.
Ola! O Jezu, ile bananów na mapie!
Krystian, proszę nie.
Co ja?
Ile bananów?
A to nie ty, Krystian? Ty, to nie ty
Z sześć chyba.
Nie, to nie ja.
jesteś...
Ktoś tam widzę, że ci łazi i szuka cię. Każdą szafkę po kolei sprawdza. Tamtych nie sprawdził! <laughs>
No nie! Gdzie wy jesteście, no? Przyznajcie się, dajcie mi trochę fory.
Ja nie wiem, gdzie jest wyjście nawet, nie? Krystian, a ty tam siedzisz?
Ja, te, ja też nie wiem.
Ta.
Krystian, ty siedzisz tu... To tam jest bezpiecznie?
Nie, ja się tu...
O, o.
Eh, eh.
O nie.
Ja, w, ja wchodzę do szafy.
Jestem w nosie.
W nosie jesteś? Fuj.
<laughs> Nie widział mnie! Jak? Jak mnie nie widział?
Biegacze przeżyją w dwie minuty. O, tu jest jakiś banan z rogami.
O nie.
Ej, no dajcie się.
Chyba jakiś widział.
Ola, daj się, bo ty mnie zeżarłaś.
O nie, sprawdza wszystkie.
Jaka dziwna jest ta mapa.
No, sorry, Sandra. Słuchaj, Krystian, tu za nami jest ten banan.
Ale ona... Ale ona jest pokręcona, ta mapa.
No nie widzę go. Idę stąd.
Ja się zgubiłam, nie?
Yes, ale i tak nie uciekniemy.
Nie uciekniemy, nie ma opcji.
Ale możemy ich przetrzymać do, do, do długa.
No długo.
Jezus.
O mój Boże.
Ej!
O
No
Ja tu nie
Boże.
co?
widzę żywej duszy.
No my nie możemy ci powiedzieć, gdzie jesteśmy, no.
<laughs> No bo się chowamy.
No a, a ja ci skoczyłam do dzioba, nie? A ty nie chcesz się pokazać na chwilę.
<laughs>
No ale to, to nie moja wina.
No ale chociaż na chwilę się pokaż, no.
A ja ci wskoczyłam do dzioba.
Dobra, Krystian, słuchaj, dziesięć sekund.
Ach. Wiem.
Gdzie jest wyjście?
I nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia.
<laughs> Aha, dobra, nie, to nie ma wyjścia. Ale jestem wolna. Te banany są takie wolne? Bananowe drzewo!
Nie mam pojęcia, gdzie.
O Jezus.
Yy, dobra, tam jest dużo bananów.
Gdzie jest wyjście?
Nie wiem i mam nadzieję, że nie znajdziecie go.
Nie, musimy tylko przetrwać chyba. O nie.
A! No to spoko.
No to ja jestem w nosie chyba.
Yy, Krystian, nie bądź w nosie. O, jaki brzydki banan.
Ale ja się czuję na razie spoko.
A ja się też bardzo czuję spoko, bardzo się czuję bezpiecznie, będąc bananem.
Ja myślałem, że musimy uciec.
Ja też myślałam.
O nie, dobra, teraz mnie złapią na bank.
No nie no, ej, tu jest dużo bananów, to gdzie wy jesteście, jak tu jest dużo bananów, ja was nie widzę.
Nie?
O, Krystian!
A!
Krystian, gdzie jesteś?
Kto mnie?
Krystian, gdzie jesteś? Krystian, który jesteś? <laughs>
Aha, sto... siedzę sobie w szafce? Siedzę, nikt do mnie nie podszedł nawet do szafki, nie? Pyk, nagle jestem bananem.
Banuna!
O co chodzi? W sensie ja mogę iść po Koneko, bo ja wiem, gdzie ona jest, ale...
<laughs>
<laughs>
Krystian, znalazłeś Olę?
Tak mało czasu mi zostało.
Nie! Ale ja, ja, ja jakby, ja nie wiem, co się w ogóle stało ze mną. Ja siedzę w szafce, nikt nawet nie przychodzi obok mnie, nagle pyk, jestem bananem. O co chodzi?
Słuchajcie, dziesięć sekund mi zostało tylko i bym to
A ja przez całą rozgrywkę
No.
wygrała.
szukałam tylko was. Nie.
<laughs>
O nie.
Się dobrze schowaliśmy.
Ale dobra, mi miło było, ale się skończyło. <laughs> Konewka wygrała.
Tak.
Konewka, nie pal się.
Tańczę na ogniu.
O kurde.
Chwila, nie, ja tańczę na ogniu.